Cześć moi kochane, zapraszam Was dzisiaj na filmik o mojej sztucznej biżuterii. Pokażę Wam moje zbiory i powiem Wam pokrótce, co jest warte zakupu, co mi się popsuło, co nie wytrzymało próby czasu, więc zapraszam. Muszę Wam powiedzieć od razu, że jakieś jeszcze 2 lata temu cały czas nosiłam tylko prawdziwe złotą biżuterię albo jakąś srebrną. Ostatnio zakochałam się właśnie w sztucznej biżuterii i taką właśnie kupuję. Za niewielkie pieniądze naprawdę można fajne rzeczy kupić sobie. Więc zacznę może od takich naszyjników, jakichś wisiorków. Pierwszy taki naszyjnik w kształcie kołnierzyka. Jest on kupiony w Mohito i ten akurat egzemplarz świetnie mi służy, nic się w nim nie popsuło. Jest przede wszystkim piękny, właśnie w takim kolorze złotym i tutaj ma takie kwiatuszki i w pośrodku tych kwiatuszków są diamenciki, takie kryształki. Super to wygląda, naprawdę bardzo ładny jest, bardzo efektowny. I do niego już nie noszę żadnych kolczyków, bo to by było po prostu za dużo. Kolejnym moim dużym naszyjnikiem jest to naszyjnik z Reserved w takim kolorze srebrno-beżowym. Jest on też bardzo duży, bardzo efektowny. Rzadko kiedy w ogóle noszę kolczyki do niego. Za dużo po prostu był przesyt. I tutaj w tym naszyjniku zapięcie działa super. Ten srebrny kolor też nie zczerniał, ale niestety przy tych łączeniach, bo tutaj cały ten naszyjnik jest taki jakby wyginający się i jest połączony takimi kółeczkami i te kółeczka się rozczepiają, więc to jest jedyny mankament, jeżeli chodzi właśnie o ten naszyjnik. A tak to jest bardzo fajny i też dosyć często go noszę. Kolejnym naszyjnikiem jest to naszyjnik z House'a bodajże, ja chyba go kupiłam w House i zobaczcie, jak on <laughs> wygląda w tej chwili. Niestety to jest straszne badziewie, tutaj się podczepiały w ogóle te łańcuszki. No i wygląda to w tej chwili tak, już go nie noszę, no się po prostu nie nadaje do niczego. W pierwszy dzień tu mi poszło łączenie pomiędzy tymi dwoma ząbkami, kółeczko. Gdzieś to kółko zgubiłam i mąż mi tu dorobił w kolorze czerwonym, też niepasujący, ale jeszcze zakładałam go na siebie chyba ze 2 razy, a później po prostu rozczepił się tutaj ten łańcuszek. Oderwał się, więc no nic z niego fajnego nie będzie, na pewno go wyrzucę. Kolejnym łańcuszkiem jest to taki łańcuszek z Bijou Brigitte. Bardzo ładny, też bardzo długo go nosiłam i on był w kolorze złotym i niestety strasznie, ale to strasznie mi zczerniał. Cały ten właśnie łańcuszek jest taki już no, w brzydkim kolorze po prostu, więc też już rzadko go noszę. Nie wygląda to najlepiej, a on też nie był jakiś tani, on kosztował, nie pamiętam już dokładnie, ale około 40, może 50 zł, coś takiego, więc no na długo mi nie starczył.
Ale troszeczkę go ponosiłam, bardzo długo go nosiłam, znaczy nie długo, tylko bardzo często go nosiłam kiedyś. Także on. Kolejną sprawą są koraliki. Te koraliki kupiłam chyba w Aldo, tak mi się kojarzy. Jeżeli coś mówię źle, to Wam napiszę gdzieś w filmiku. I one były razem z tymi tutaj, co mam teraz na szyi. To jest taki komplecik. On kosztował, ja pamiętam, wtedy była taka promocja 2 za 1. Kupiłam jedną biżuterię i płaciłam, znaczy kupiłam dwie i płaciłam tylko za jedną. Także one były w kompleciku. Fajnie mi służy. Też tutaj akurat w tym większym nic się nie stało, zapięcie dalej działa, nic mi nie czernieje, bardzo ładnie wygląda, bardzo efektownie. Natomiast w tym znowu poszło mi tutaj łańcuszek, no po prostu zapięcie się popsuło. Także no ja mam problem, jeżeli chodzi właśnie o te zapięcia. Zawsze mi się coś wyłamie. Więc jeżeli chodzi o te naszyjniki, łańcuszki, to najbardziej podoba mi się ten z Mohito. Jednak on był najdroższy, ale chyba wydaje mi się, że na długo wystarczy i wygląda bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o bransoletki, to mam taki komplecik. Pierwsza jest, tutaj ma taki złoty paseczek i jest wykonana z rzemyka, taka w kolorze jasnego różu. I ona była do kompletu właśnie z tą bransoletką w kolorze złotym. Tej nie noszę, tą noszę dosyć często z jakimiś innymi bransoletkami. Kolejne dwie bransoletki to są bransoletki z Bijou Brigitte. Tą bardzo, bardzo, bardzo często nosiłam, uwielbiam tą bransoletkę i ona też ani mi nie zczerniała, ani mi się w ogóle kolorów nie zmieniła. Jest idealna taka jak była. Te kamyczki, te tutaj takie diamenciki, co są na tej bransoletce, to absolutnie żaden nie wypadł. No jest po prostu świetna, bardzo, bardzo dobra, bardzo fajnie wykonana. A druga w ten sam właśnie dzień kupiona. Niestety ta już mi troszeczkę zmienia kolor na taki właśnie mosiądzowy. Też jest bardzo ładna, bardzo efektowna, ale niestety tutaj właśnie na tych kwadracikach ściera się ten kolor, więc no średnio. Następne bransoletki są dwie z Rossmanna. Pierwsza to jest ta, którą ostatnio bardzo często noszę codziennie. Jest ona na takim paseczku, po prostu się zakłada tak na rękę. Jest bardzo fajna, też niedroga, tylko ze 12 zł kosztowała max. Drugą bransoletką z Rossmanna jest taka bransoletka złota z krzyżykiem. Bardzo fajna, bardzo delikatna, ładnie wygląda właśnie w połączeniu z innymi bransoletkami. Też ostatnio bardzo często ją noszę, tylko że ja ją nie mierzyłam w Rossmannie, jak ją kupowałam i ona jest na mnie troszeczkę za duża, więc ja już muszę ją tutaj zwinąć na supełek, żeby była krótsza, ale bardzo fajnie mi się ją nosi. Tego supełka też nie widać, więc spoko.
I ostatnie moje trzy bransoletki to są bransoletki ze strony She-bijou. Są to bransoletki personalizowane, grawerowane. I ta dziewczyna, która tam właśnie robi tą biżuterię, ona ją robi własnoręcznie, własnoręcznie je graweruje. Można zamówić sobie napisy, jakie chcecie, możemy sobie zamówić datę. Są naprawdę bardzo fajne, na prezent albo po prostu dla siebie. Ja na przykład jedną zamówiłam sobie właśnie z grawerką z moich synków, imiona tutaj są, a druga to jest z datą, w ogóle to miała być data mojego ślubu, ale ja napisałam zamiast 2003 to 2013, także no 10. rocznica ślubu tutaj na tej bransoletce jest uwieczniona. Na tej stronie możecie znaleźć nie tylko bransoletki, ale również wisiorki, jakieś nawieszki, różne pierścionki, naprawdę tam jest masa tego. Są bardzo dobrze zrobione, w ogóle ta biżuteria jest przepiękna. Można sobie wybrać, tak jak ja na przykład sobie wybrałam, kolory właśnie tych rzemyków tutaj. Można sobie wybrać grawerkę, napisy. To jest naprawdę bardzo fajny pomysł na prezent albo na jakąś rocznicę, albo na urodziny dla mamy, dla taty, dla kogo chcecie, naprawdę dla przyjaciółki. Możecie mieć na przykład z przyjaciółką takie same dwie, załóżmy bransoletki. Jedna ma napis Kasia, a druga ma napis na przykład Zosia. Także to jest bardzo, bardzo fajny pomysł właśnie na prezent. I pierwsza to jest taka, ja sobie, tak jak mówię, wybrałam te wszystkie rzemyki, kolory i oczywiście napis. Także ona wygląda tak, jest bardzo ładna. Różne właśnie kolory tych rzemyków są tam na stronce. Druga jest czarna, bardzo elegancka. Wygląda tak i tam ma właśnie napis Tomek plus Mariusz. I ta trzecia bransoletka to jest taka. Rzemyk oczywiście sobie wybrałam sama kolor. Niestety ten rzemyk mi się tutaj, znaczy nie rzemyk, tylko ta tasiemka mi się tutaj rozwiązała, ten słupek mi się rozwiązał. Nie umiem <laughs> zawiązać go ponownie, więc tak noszę, jak widzicie, z takim frędzelkiem. I ona ma takie kamyczki czarne. Też bardzo fajne, ładna ta biżuteria jest i tak jak mówię, no, na prezent dla kogoś bardzo fajnie. Szczególnie ta mi się strasznie podoba. Nie wiem jak Wam. Kolejną rzeczą są kolczyki. Przede wszystkim te kolczyki, które mam na sobie, katuję je chyba od kilku miesięcy. Są po prostu piękne, kupiłam je w Reserved na przecenie jakieś, za jakieś nieduże pieniążki. I one wyglądają tak, one są srebrne i tu mają te takie trójkąciki w kolorze jasnego, różowego, pudrowego różu. O. I drugie kolczyki, które kupiłam razem właśnie z tymi, bo kupiłam wtedy chyba 3 pary. Są też właśnie kolczyki i też z Reserved w takim kolorze różowego złota, takiego rose gold. Są bardzo duże, długie, bardzo efektowne. Też świetnie mi się noszą, nie czernieją.
Także też bardzo fajne i bardzo polecam. I kolejne kolczyki, które też kupiłam właśnie w ten sam dzień, są takie kolczyki, które są jeszcze większe, jeszcze bardziej efektowne, naprawdę ślicznie wyglądają i ten kolor złota akurat do mojej karnacji pasuje bardzo. Bardzo mi się podoba taki właśnie jasny, jasny złoty kolor. Jedyny mankament tych kolczyków to jest to, że one strasznie szeleszczą i na przykład jak chodzę na dworzu właśnie w tych kolczykach, to czuję się, jakbym była <laughs> taką krową na pastwisku i po prostu chodzę i daję znaki, że idę. Więc tak, ale są bardzo fajne, też nimi nie czernieją, bardzo mi się dobrze noszą. Super właśnie są, ta biżuteria z Reserved bardzo mi pasuje, bardzo mi się podoba. Kolejne kolczyki to są takie kolczyki, już nawet nie wiem, gdzie ja je kupiłam. One są czarne i mają takie zielone tutaj koraliki. Bardzo ładnie to wygląda. Też do niewielu rzeczy je noszę, bo one są właśnie w kolorze takim zielonym. Lubię zielony kolor, ale no, tak jak mówię, no, nie do wszystkiego mi po prostu pasują. Są bardzo ładne i też drogie nie były. Nie pamiętam, gdzie je kupiłam dokładnie, może w Rossmannie. To takie naprawdę niedrogie kolczyki były. Kolejnymi kolczykami są kolczyki, które bardzo, bardzo, bardzo często kiedyś nosiłam, parę lat temu. One są w kolorze złotym, bardzo ładne, takie delikatne dziewczęce kwiatuszki z wstawkami, takimi koralikami białymi. One wyglądają tak. Niestety tutaj mi to, co się wkłada do ucha, po prostu zczerniało i teraz, jak na przykład je zakładam, to ucho mi po prostu boli w środku, więc no nieczęsto je teraz zakładam, jak już to na bardzo, bardzo krótko, ale są bardzo fajne, bardzo je lubiłam kiedyś nosić, więc tak. Kolejnymi kolczykami, ja mam w ogóle pełno kolczyków, które są w pojedynczych sztukach, gdzieś mi się pogubiły. Te kolczyki też bardzo lubiłam, ja je kupiłam też chyba w jakoś Bijou Brigitte i gdzieś leży na pewno, gdzieś jest ten drugi kolczyk, ale muszę go po prostu <laughs> znaleźć. Też bardzo fajne, takie w kolorze złotym, z koralikami właśnie białymi. Bardzo ładnie wyglądają, bardzo efektownie i tak gustownie. I troszeczkę mi zaczyna już czernieć to, co się tutaj wkłada w ucho. I drugie kolczyki też właśnie, które mam pojedynczo, to są takie perełki, bardzo delikatne, bardzo dziewczęce, subtelne. Też bardzo, bardzo często je nosiłam i one są już na wtyk, takie wtykane. Też bardzo je lubię. Muszę tylko <laughs> znaleźć drugi. I jeszcze jedne kolczyki mam takie chyba, nie wiem gdzie je kupiłam, w Rossmannie. Naprawdę za jakieś grosze, może 2 złote kosztowały. To są takie jakby kryształki kropli wody. Bardzo ładnie też wyglądają, bardzo delikatnie. Jeżeli chcę na przykład, żeby tej biżuterii praktycznie było widać, to zakładam właśnie te kolczyki. Też fajnie się spisują i w ogóle nic mi kompletnie tutaj nie zczerniało, to co się wkłada właśnie w ucho.
Następne kolczyki to są takie sówki. <laughs> Też bardzo, bardzo je lubię, ale nie często je noszę, bo one są już takie, jakby to powiedzieć, ekstrawaganckie. Nie do wszystkiego też pasują. Bardzo ładne, w ładnym takim złotym kolorze, podoba mi się ten kolor. I one są z kryształkami i tutaj, gdzie mają oczka, też mają czarne kryształki. Bardzo fajnie wyglądają, bardzo mi się też podobają te kolczyki. Wszystkie te kolczyki oczywiście będziecie mogły zobaczyć tutaj w zbliżeniu. I ostatnie chyba, tak jak patrzę tutaj, kolczyki moje, to są również takie sówki, tylko że to już jest tylko <laughs> głowa sowy, z kryształków, z takich diamencików, bardzo, bardzo błyszczące, naprawdę przepiękne i też wtykane na sztyfty. Także tak, bardzo lubię te kolczyki też, są bardzo delikatne. I teraz są pierścionki. Jeżeli chodzi o pierścionki, to mam tylko trzy, jeżeli tutaj chodzi o to, bo ja nie za bardzo lubię w ogóle pierścionków nosić, obrączki też nie noszę, nie wiem czemu, ale może zacznę w końcu. I tak, pierwszy pierścionek jest kupiony bodajże w House. Bardzo fajnie mi służy, nic mi tutaj nie zczerniało. On jest w kolorze złotym i ma tutaj, tak jak widzicie, takie paseczki różowo-zielone. Bardzo fajnie wygląda. Teraz założę go na paluszek. Wygląda to tak. I jak na przykład noszę pierścionki, to raczej noszę pojedynczo, po prostu jeden zakładam na rękę i tyle. Więc bardzo fajnie wygląda. I on też jest fajny, bo on ma tutaj regulowany po prostu to zapięcie. To, co się wkłada na palec, jest regulowane, więc mogę sobie założyć, na który palec chcę. To jest bardzo fajne w tym pierścionku. Drugi pierścionek to jest taki pierścionek, który kupiłam bardzo, bardzo dawno temu, do którego mam straszny sentyment. Ja go kupiłam chyba w Rossmannie, tak mi się wydaje, bardzo, bardzo dawno temu, jakieś, nie wiem, 4 czy 5 lat temu. Bardzo go lubię, on jest w kolorze takim, on był w ogóle srebrny, a teraz <laughs> zmienił kolor na takim mosiądz. Coś takiego, taki różowe złoto, <laughs> można powiedzieć. I tutaj ma takie kwiatuszki białe i po środku ma takie małe diamenciki. I muszę Wam powiedzieć, że przez te parę lat, które właśnie nosiłam ten pierścionek, a nosiłam go bardzo, bardzo często, praktycznie codziennie przez pierwsze lata, to te kryształki właśnie, co tutaj są, tylko jeden mi wypadł. Także bardzo, bardzo fajny pierścionek. I ostatnim moim pierścionkiem jest to taki pierścionek z Aldo na takiej gumce. Tutaj to, co się nakłada na palec, po prostu można regulować sobie. I on jest, tak jak widzicie, biało-czarny, ma takie koraliki, można powiedzieć. Ja go też dosyć często nosiłam. Tylko że niestety te koraliki w ogóle, może w zbliżeniu będziecie to lepiej widziały. Te koraliki są tutaj pozaczepiane Do tego właśnie pierścionka i co chwilę nowy koralik po prostu odpada i gdzieś to gubię po drodze. O, widzicie? Właśnie mi <laughs> wypadł. O tym właśnie mówię. I tutaj już w tym momencie, no to tak 1/3 tych właśnie koralików już wypadła. A on też nie był zbyt tani, więc myślałam, że po prostu będzie to lepiej zrobione, ale niestety no nie jest wart swojej ceny i uważajcie właśnie na takie pierścionki. A więc dziewczyny, pokazałam Wam cały mój zbiór mojej właśnie sztucznej biżuterii. To troszeczkę tego jest. Niektóre z tych rzeczy fajnie się noszą bardzo długo, przez długie lata, niektóre się popsuły po dwóch razach. Także no niestety różnie to bywa. I niestety to jest tak jak z kosmetykami, jak z innymi rzeczami. Niektóre rzeczy tańsze są czasami lepsze niż te droższe. Te na przykład bransoletki z Rossmanna kosztowały około 10-12 zł. Są dużo lepszej jakości, lepiej zrobione, nie psują się niż na przykład pierścionek z Aldo za około 50 zł. Więc mam nadzieję, że mój filmik się Wam podobał. Nie jest to jakaś strasznie rewelacyjna biżuteria, ale w takiej gustuję, taką lubię, taką noszę, taka mi się podoba i taką kupuję. Ok, a więc dziękuję Wam za oglądanie, czekam na Wasze komentarze i pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!